Witam serdecznie, moi kochani, a więc wszystko jest częścią wielkiego, wielkiego planu, tak? Powiedzmy Belgia, protesty, tak? Inne sytuacje, które wychodzą. Teraz mamy Kanadę, mamy ten przejazd tirowców, tak? Mamy Anglię, która znosi restrykcje już od wczoraj chyba jest czysto, nie trzeba masek, ale też tam ktoś, wiecie, siał jeszcze pół roku temu różne teorie, że już tam obozy budują, już koniec i tak dalej, tak? I te wszystkie informacje, które wychodzą, od nas zależy, jak je interpretujemy, tak? Więc jeżeli, omówmy Belgię jeszcze raz na początku, w Belgii były protesty, ktoś powiedział, że kontrolowane. Spoko, nawet jeżeli są kontrolowane, to i tak dzięki tym protestom komuś coś do głowy dojdzie więcej, tak? I dzięki tym protestom, że ludzie wyjdą na ulicę i, i staną, mówię, nie mówię o tłuczeniu się z policją, bo to, to jest nie, nie halo i byśmy powielali te schematy negatywne, mówię, wojny i tak dalej, i tak dalej, robiąc komuś, nie wiem, naprawiając kogoś siłą bądź agresją, no to go nie naprawiamy, tylko psujemy siebie i dalej później jak ktoś przyjdzie naprawiać dalej, no to nas naprawią w ten sam sposób, czyli wiemy już, że ten schemat nie działa, tak? I zobaczcie, w tej Belgii nawet jak ktoś powie, że były sterowane te protesty, okej, ale dzięki temu niech dziesięć do piętnastu procent nawet gdzieś y, obudziło się ludzi <clears throat> więcej. Niech dziesięć czy piętnaście procent spojrzy na to z innej perspektywy. Niech dziesięć czy piętnaście procent przestanie się bać, tak? Więc jest to plus. I tak samo jest z działaniami y, każdego, ja to powiem, człowieka, który y, pokazuje chociażby część prawdy, ok? I to właśnie chodzi o to, już wam tłumaczę, o co chodzi. Jeżeli jesteśmy szczerzy w środku ze sobą, to cokolwiek byśmy nie zrobili, to to będzie prawda i szczere, rozumiecie? Będzie to czuć, że nie wiem, jeżeli żyję ze sobą w zgodzie, jestem, nie wiem, ze sobą szczery, nie robię siebie w konia, nie? Nie robię siebie w konia, bo to o to chodzi, żeby sobie nie robić kuku, no to to, co robię, wszystko to, co robię, jest szczere i czuć to, i widać to, tak? A jeżeli na przykład ktoś zakłada maskę i robi coś niby, niby dobrego, niby na jakiś tam, nie wiem, powiedzmy na pokaz, czyli powiedzmy jakiś tam, załóżmy, niech będzie pan chce gdzieś tam dołączyć do jakiegoś protestu i uszknąć sobie gdzieś tam coś dla siebie swoimi, nie wiem, czy niekorzystną energią, czy czymkolwiek innym, coś chce dla siebie ugrać. No to będzie to widać, będzie to widać, tak? Będzie to widać. Ludzie, którzy są dobrymi obserwatorami, zauważą to, że jest coś nie halo. I tak samo mówię, e, mówię, w Belgii, powiedzmy jeszcze raz, e, tam wszystko, co się działo, e, no to też mówię, no ja byłem w miejscu, w którym, mówię, pięć lat temu pani X opowiedziała mi wszystko, jak to wygląda na koncertach, pobieranie energii i tak dalej, i tak dalej, więc y, ja to wszystko gdzieś wiem i zdaję sobie z tego sprawę, ale y, jeżeli my się na coś nie zgadzamy, to mamy wolną wolę i to, mówię, rozświetla, rozwala i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I dalej, jeżeli ktoś chce negatywne scenariusze kreować i wierzyć w to, co oni mówią, no to nic się nie zmieni, bo to jest ten sam etap, ten sam poziom. Rozumiecie? Oni nie mają tej boskiej iskry, która jest w nas. I jak mówią, że nie wiem, będzie, będzie, będzie źle. I dużo ludzi uwierzy w to, powie, no tak, no tak mówią, no tak mówią, no robi, robili spotkanie na forum, robili coś innego, robili jeszcze coś innego, będzie źle, wierzę w to. No to, no to nie ma sensu w ogóle, nie wiem, ja bym nie tracił w ogóle energii, żeby się tym w ogóle przejmować, skoro ktoś oddaje po raz kolejny e, Bo to jest odpowiedzialność i to jest wolność właśnie. Ktoś oddaje swoją wolność i mówi, okej, oni mówią, że będzie tak i będzie tak i się na to zgadzasz, przyzwalasz, tak? No to dziękuję, ale no masz rację, tak będzie, będziesz żył w takim świecie i w takim świecie zapewne odejdziesz, bo cały czas lęki i strachy z ciebie będą biły i jak nawet ta sytuacja się nie zrealizuje, to każda kolejna będzie w tobie generowała kolejny lęk i strach, rozumiesz? I tak samo teraz Kanada, zobaczcie. Jadą tirowcy, jedzie tam, nie wiem, liczby są różne, od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu milionów y, ciężarówek, czy korek na ileś tam już jest kilometrów, że będą rekordy Guinnessa. Półtorej miliona ludzi podobno gdzieś tam jeszcze dołącza do stolicy, jadą, tak, bo do Ottawy jadą, z tego co tam dobrze pamiętam. I tak samo ktoś powie ustawione. Już dzisiaj widziałem, krążyły jakieś odcinki Simpsonów, że, że w Simpsony już to prze-, przewidziały kiedyś, tam wcześniej był odcinek jakiś, tak? Po głębszym uśmiechnięciu się do tematu, gdzieś tam zobaczyłem, że faktycznie to są dwa odcinki, ktoś zrobił taki miks z dwóch odcinków. Jeden jest, że tam Homer się uczył jeździć autem, tirem w sensie, gdzieś tam jechali, a drugi jest, że Lisa poznaje właśnie tego prezydenta chyba Kanady i dwa odcinki ktoś zestawił, bo w jednym odcinku tego nie widziałem. I to tak samo jest, nawet jakby to przewidzieli, to tak samo impact tego jest nie do, moim zdaniem, nie do przewidzenia i takie ruchy, oni myślą, dobra, mieści się to w ramach od jeden do dwa, a tutaj te wszystkie rzeczy moim zdaniem wywalają dużo dalej, na piątki, siódemki, dziesiątki, dwudziestki, setki, bo impact tego jest o wiele większy i ludzie podłączając się do tego, do tego dobrego impulsu, który daje nadzieję, który daje dobry vibe, który daje wiarę, wiarę, że można, ludzie działają, sami sobie dają prąd i impuls do działania, tak, że nawet niech, niech będzie tam kontrolowane, że oni myśleli, że będą kontrolowali ileś tam procent, ale to jest tylko, mówię, garstka, szpileczka, słuchajcie, szpileczka wbita, której oni nie, nie ogarną, bo to się wszystko rozrasta, rozlewa i jest nas ludzi takich właśnie myślących właśnie coraz więcej, którzy, ludzi, którzy gdzieś tam widzą, wiedzą, czują i, i jadą z tym, z tym tematem i robią rzeczy różne, małe, które gdzieś w jakimś stopniu wywołują u nich, w ich życiu przede wszystkim pozytywne zmiany, bo to o to chodzi, o to chodzi o nasze pozytywne zmiany wewnątrz nas, w naszych środkach, w naszych emocjach, żeby to poukładać, żeby właśnie nie, na, nie nawoływać do a teraz im pokażemy, walka, uuu. No nie, bo to będzie, yy, walką się tego nie osiągnie. Widziałem gdzieś protesty teraz znowu gdzieś tam, wiecie, przepraszam teraz, żeby nie, pomyśl, nie, pomie-, nie pomieszał, nie wiem jaki kraj to był dokładnie, niech będzie Turcja, Egipt, czy jakiś z tych właśnie krajów, właśnie powiedzmy to yy, islamskich. Protestowali na ulicy, stali w rzędach koło siebie w ciszy. Nie tukli się. Gdzie wiecie sami, jak to wyglądało na różnych meczach siatkówki, e, jakie były bijatyki, właśnie tam jest dużo testosteronu w tych właśnie środowiskach i jak to wyglądało. Chłopy stały na ulicy, widziałem jakąś tam relację, kilka zdjęć, tak? Nie, nie, nie zgłębiałem tego. Widziałem, że można, są różne formy, mówię, e, Protestów, mówię, pierwszym jest wyjście od tego, wyjście z gry. Ja bym wyszedł z gry, wyszedłbym z gry, w ogóle nie bawił się w to. Widziałem teraz post na Facebooku pewnego pana, nie będę nazwiska mówił, gaz prowadzi jakiś biznes, cztery tysiące na siedemnaście koła gaz mu wyszczeliło. I pan powiedział po prostu, że nie będzie tego płacił. Nie będzie tego płacił, czyli to jest to, o czym mówię. Wychodzimy z tego cyrku, przestajemy ich zasilać, no bo zobaczcie, nie dość, że słuchajcie, no płacicie, płacicie hajs na, na nie wiem, na jak, nie wiem, na, na, na tą instytucję rządu, a oni jeszcze robią cyrk, oni jeszcze, słuchajcie, gryzą rękę, która karmi, rozumiecie, bo ci ludzie nie mają żadnych pieniędzy i doskonale o tym wiemy, żyją głównie z dofinansowań różnych firm, od farmakologicznych poprzez różnych innych, które chcą interesy X załatwić w kraju, niech to będzie jakikolwiek kraj, nie chodzi, bo to się dzieje na całym świecie, to nie jest tylko, że w Polsce i to nie jest tylko, że nie wiem, rządzi partia X czy Y, bo to wszystko jest pod ten sam, mówię, pod ten sam, pod ten sam znacznik, tak? Więc to my ich utrzymujemy, to my dajemy im hajs, żyją w naszym kraju, mówię ogólnie na świecie, okej, wszędzie, żyją przy te grzybki takie, bo to są takie grzybki, takie muchomorki, nie no, muchomorki są, dobra, nie, nie grzybki, są to takie, jakby to powiedzieć, niech będą jakieś takie, no, rzeczy, których nie chcemy, jakieś takie nalepki, wiecie, ktoś nam wchodzi do domu, mówi, siemano, będziemy od teraz żyli razem, nie? Więc są to takie ludki, które nie do końca służą danej, danej, jakby to powiedzieć, społeczności, czyli w tym wypadku nam, ludziom wolnym, ludziom, którzy nie chcą szkodzić, chcą żyć bez właśnie żadnych ograniczeń. Każdy jest wolny i każdy ma prawo do życia w takich warunkach, jakie sobie stworzy, jakie sobie wykreuje, jakie sobie wymyśli, najprościej mówiąc, tak? I to od nas wszystko zależy, bo to w nas jest, słuchajcie, tam mówię, ten boski pierwiastek, mówię, to w nas jest ta boska, boska, boski pierwiastek, boska zgoda, tak? Zgadzasz się na to? Czy może nie grasz w to w ogóle? Czy się nie zgadzasz? Mówię, no możesz się zgodzić, możesz po prostu iść sobie swoją drogą, w ogóle dziękuję i nie bawię się w to. Albo możesz powiedzieć, hej, słuchajcie, no tutaj troszeczkę, nie wiem, sąsiedzie, no tutaj no, okej, ten trawnik spoko, jest wspólny, ale no trochę coraz więcej śmieci wpada na moje podwórko, mógłbyś to ogarnąć, tak? I to nie jest, i to nie jest walka, to jest powiedzenie, słuchaj, no każdy ma swoje i pilnujemy swojego, tak? Yy, nie przeszkadzasz komuś, szanujesz czyjąś własność, czyjeś wszystkie inne rzeczy, więc tak samo każdy z nas by chciał być traktowany, tak? A nie, że jakieś nakazy, zakazy, możesz to, możesz tamto. I zobaczcie, chodzi o to, żeby coraz więcej ludzi uaktywniło ten swój potencjał, żeby pokazało, że hej, kurczę, mówię, w tych małych rzeczach, bo to są nasze wewnętrzne przemiany. Jeżeli my przemie- przemienisz siebie, mówię, trzydzieści rzeczy, trzydzieści strachów, trzydzieści jakichś traum z dzieciństwa przerobisz w sobie, to później jakaś sytuacja będzie z zewnątrz, ktoś powie, koniec świata będzie. No to ty się uśmiechniesz, powiesz, słuchaj, fantastycznie, fantastycznie, kolejny etap życia, śmierć to nie jest koniec, to jest przejście, to energia idzie dalej, jesteśmy energią, jesteśmy boskim pierwiastkiem, który nie umiera, jesteśmy swoimi małymi, mówię, istotkami, mamy swoje małe wewnętrzne wszechświaty, które, mówię, jak naprawiamy od środka, to promieniujemy na zewnątrz, rozumiecie? I przenosimy tą energię na zewnątrz. Więc jeszcze raz podsumuję to, że jeżeli nie zgadzamy się na scenariusze, które nie chcemy, żeby były w naszym życiu, to ich nie będzie. I coraz więcej ludzi to zaczyna łapać i coraz więcej ludzi, mówię, w tych, czy w małych kwestiach, mówię, nie wiem, wybaczysz komuś z przeszłości, tak? Odpuścisz komuś, tak? Przeprosisz kogoś, bo ty przeskrobałeś, przeskrobałaś. Albo wyciągniesz do kogoś rękę, pomożesz komuś, yy, odpuścisz, nie wiem, poukładasz relacje z przeszłości, tak? Jakieś tam, co było rozwalone, wyciągniesz rękę pierwszy, tak? Bo, bo wiesz, że to żywiąc urazy, żywisz urazę do, do siebie, nie do tego ludka, bo to, mówię, życząc komuś źle, życzysz sobie źle i doskonale wiemy, że tak to działa. I jeżeli my te małe rzeczy przepracowywujemy, no to stajemy się odważniejsi, nakreślamy swoje, jakby to powiedzieć, scenariusze, swoje drogi, rzeczy, które z nami rezonują, a nie, że robimy co, to, co ktoś nam każe. Ale to jest ciężkie, to jest ciężkie, bo trzeba wziąć odpowiedzialność za swoje życie, za swoje decyzje. Czasem może się nie udać, czasem możemy się pomylić, czasem możemy się wywalić, ale to będą nasze decyzje, które nas budują. Jak się wywalisz idąc, nie wiem, stąd dotąd, no to już będziesz wiedział, wiedziała, że tu może być dziura, albo że można spróbować tą drogą, albo z tą drogą, albo tą drogą, albo tą drogą. Jeżeli faktycznie masz tu dojść, to znajdziesz drogę, żeby tu dotrzeć, tak? I tak samo, jeżeli masz znaleźć jakieś rozwiązanie, jesteś w swoim miejscu w życiu, mówię, w etapie swojego życia, gdzie już masz dość po prostu, nie wiem, jesteś w miejscu, gdzie ci się nie chce, już wstajesz rano, mówisz, nie wytrzymam, tak? No to to jest ten moment, to jest ten moment, w którym możesz to zmienić i doskonale wiesz, czujesz, że już nie chcesz żyć w takim, w takim, jakby to powiedzieć, niech będzie, w takiej goryczy, goryczy, w takim, w takim, wiecie, no, małym cierpionku jakimś, po prostu nie chcę eskalować słów, w małym cierpionku, którego już masz dość i doskonale wiesz, że jeżeli, nie wiem, nie zmienisz to jednej danej rzeczy, jeżeli, nie wiem, nie przestaniesz pluć sąsiadce codziennie na parapet, no to yy, ona będzie ci codziennie, nie wiem, z góry będzie ci codziennie ktoś wylewał jej kuzynka, bo tam mieszka, zupę będzie ci wylewała, nie wiem, na, na wycieraczkę, tak? No i jeżeli nie zmienisz tego, nie dogadasz się z nią i przestaniesz, nie przestaniesz jej pluć, nie przeprosisz jej, nie wiem, nie wytrzysz jej tego parapetu, to z góry mieszka, pamiętaj, że mieszka jej wnuczka czy kuzynka i codziennie będzie ci tą zupę też wylewała, bo tak samo będzie robiła na złość, jak ty robisz komuś. I mówię, to nie chodzi o, mówię, jakąkolwiek sytuację możesz sobie tu podpiąć, tak? I na skalę globalną, zobaczcie, jeżeli ktoś jest odważny, ktoś jest, nie wiem, żyje w środowisku X, niech będzie teraz pan ze środowiska medycznego, ostatnio był jeden, jeden zaginął, zginął, a drugi na razie żyje, ale e, powiedział prawdę, tak? Powiedział gościu prawdę na jednym z tych wystąpień, marszy, powiedział prawdę, jak to wygląda od środka e, i zaraz został zwolniony, informacja była zwrotna, ale coraz więcej takich ludzi jest i pojawia się na, mówię, wyższych szczebelkach, tak? I o to chodzi, że mm, no czujecie od kogoś, czy ktoś mówi prawdę, czy, czy nieprawdę, nie? Czy ktoś mataczy, czy mówi faktycznie tak, jak jest. Nie jesteście w stanie to wyczuć, słuchając kogoś, nie wiem, rozmawiając z kimś, obserwując kogoś, jesteśmy w stanie to wyłapać, tak? Okej, Niemcy, kolejna jeszcze śmieszna sprawa. Tam w ostatnim filmie ja powiedziałem tam, że coś się dzieje, parę osób się odezwało, że, że trzeba, że są wymogi, restrykcje. Okej, coś tam mi się zamieszało, ale Chodziło mi o to, że ludzie też tam protestują i, i no, nie pozwolą to, żeby to dłużej trwało, tak? O to mi chodziło. A teraz jeszcze informacja, taka, wiecie, też groteskowa. Mają różnicę między dawkami szczepionek, które wydali, nie? A paszportami wydanymi. czterdzieści milionów, czy tam ponad czterdzieści milionów, informacja była chyba w Polsacie, gdzieś tam news na, gdzieś tam widziałem, ponad czterdzieści milionów więcej wydali paszportów niż zrobili szczepionek. Więc no tutaj do osób, które, do ludzi, którzy gdzieś tam mówią, że nie da się wejść, no to zobaczcie, jak można sobie to obejść i załatwić, tak? Macie już na tacy. Przecież tutaj w Polsce też, też no, no, no gdzieś tam, gdzieś tam o uszy mi się kilkakrotnie odbiło, że ktoś sobie coś załatwiał, bo faktycznie potrzebował, a nie chce, więc zawsze jest droga i nie ma ograniczeń. I pamiętajcie, że to, no nie wiem, no jesteśmy tutaj słowiańskim narodem, który zawsze sobie dał radę. Jesteśmy kreatywni, jesteśmy kumaci i dlatego nas się tak bardzo, jakby to powiedzieć, lękają i bo wiedzą, że no zawsze sobie damy radę w każdych warunkach i, i, i jesteśmy, słuchajcie, no mamy dobre, dobre, wiecie, mamy dobre geny i dobre podejście do życia i dzięki temu jesteśmy, no, ciężką ekipą do zmanipulowania, powiedzmy, tak? E, idźmy dalej. Dlaczego tylko, nie wiem, chyba w kilku krajach w Europie jest fluor w wodzie albo fluor w pastach? Dlaczego? Fluor ogłupia, fluor y, robi takie zobojętnienie, że takie jesteśmy lelum polelum. Y, informacja też tak samo sprawdzona, że y, w obozach właśnie był podawany fluor do, do wszystkiego praktycznie, żeby, żeby otumanić ich trochę i, i ubezwłasnowolnić bardziej, no bo tak to działa. Więc dlaczego tak jest? Dlaczego tak się dzieje? Zobaczcie, ta pani taka teraz, pani powiedziała jakaś, pani Maria, nie pamiętam nazwiska, w ostatnich dniach pokazała dane z różnych właśnie eksperymentów i jak to wygląda, że to jest to, co ja mówię od, od dwóch lat. W momencie przyjęcia, wprowadzenia na rynek preparatu jakiegokolwiek, mówię w postaci dożylnej, za jakiś czas, mówię, to są, ja to obserwowałem na badaniach, mówię, jak obserwowałem gościa, który gdzieś tam w Afryce udostępniał takie dokumenty, że w momencie, kiedy przyjeżdżały super, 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 wiecie, super, super organizacja, że ona ich wyleczy, no to załóżmy umierało, nie wiem, dziesięć osób na tydzień, a po przyjęciu preparatu y, tamte statystyki szybowały na, nie wiem, na sto, sto pięćdziesiąt, na dwieście. I tak samo mamy tutaj te kraje, które są najbardziej, jakby to powiedzieć, gdzieś tam <clears throat> najbardziej są w tym, w tym, w tym programie, no to widzimy, że teraz mają najwięcej czynników właśnie nawrotowo i różnych, wiecie, zejść dziwnych nagle i tak dalej. Więc statystyki sobie można przejrzeć i, i można to obiektywnie zobaczyć. Nie, da, nie dajmy się, mówię, zmanipulować, nie dajmy się wkręcić właśnie w jakieś nie swoje teatrzyki, nie swoje występy, nie swoje mm, cyrki po prostu, bo to nie jest nasze. Także zobaczcie, z każdej sytuacji jest wyjście. Jesteś w takiej sytuacji, zobacz w niej plus, odbij się od trampoliny, idź dalej. Z każdej jednej sytuacji, gdzie byś nie była, gdzie byś nie był, dasz sobie radę. Dasz sobie radę, uwierz mi, dasz sobie radę, jeżeli tylko właśnie wyrazisz takie sto procent, że ty już masz tego dość. Mówisz, nie, no już nie wytrzymam, nie chcę tego. I wtedy Jeżeli ty, mówię, wchodzisz całym sobą, całą sobą, że nie chcesz danego schematu, nie chcesz danego, nie wiem, scenariusza, nie chcesz danych ludzi, nie chcesz danego czegoś w swoim życiu, to nagle znajdujesz tysiąc innych furtek, życie się rozświetla i mówisz, że jest wspaniale, bo przepraszasz, że tego tak dopiero, że tak późno to odkryłeś, odkryłaś, nie? Więc decyzyjność jest w nas, mamy wolną wolę, mamy inne różne super fantastyczne moce, skille, które po prostu nie są do obejścia i jeżeli się na coś nie zgadzi-, nie zgadzamy, nie zasilamy tego, no to to nie rośnie. Bez naszej uwagi, bez naszej energii dane procesy nie rosną i starajmy się z każdej sytuacji wyciągać plusy, a nie minusy, bo mówię, jeżeli ktoś dalej ma podejście, o matko, kontrolują, kontrolują, nic nie zrobimy, no to nic, tylko kłaść się, no i umierać i czekać na śmierć, no bo nic się nie da zrobić, tak? Skoro nie umiesz docenić, nie wiem, sadzenia, nie wiem, codziennych rzeczy, sadzenia kwiatków, że słońce wyszło, że masz, nie wiem, co jeść, nie pada ci na głowę, nie wiem, uśmiechasz się do kogoś, ktoś się do ciebie na ulicy uśmiechnął, ktoś ci coś pomógł, ktoś przyszedł, coś zrobił dla ciebie miłego, zrobiło ci się miło. Doceniaj takie małe rzeczy więcej codziennie, a zobaczysz, jak świat się zmieni. W ogóle nie będą cię takie rzeczy inne w ogóle tam interesowały i będziesz miał, miała swoje, swoje, niech to będzie pole dobrej energii, które będzie rozświetlało i dawało energię i właśnie inne dobre rzeczy jeszcze innym będziesz przekazywać, przekazywać, przekazywała, przekazywał dobre fluidy, dobrą energię, dobry vibe. I o to chodzi. Wszystko możemy zinterpretować na tak i na nie. Możemy powiedzieć, że to, co się dzieje, jest, wszystko jest sterowane, nic nie możemy, nic, nic. No ale no to przepraszam, to jest tak samo, jak ja się czułem, jak miałem, nie wiem, <clears throat> dwanaście lat i mi tata mówił, że nie mogę wyjść z domu. I nic nie mogłem z tym zrobić, no bo, no bo, nie, no bo wtedy nie mogłem akurat, nie? Jak miałem karę. Y- Ale no to było takie, wiecie, że wtedy tego nie rozumiałem, że mogę coś innego wymyślić, że mogę y, zrobić inne rzeczy, żeby gdzieś tam go właśnie urobić. I to jest takie, wiecie, no czekanie na, czekanie na właśnie na, tak jak niektórzy mają taką narrację, że czekają na, czekają, źle to powiedziałem z tym tatą, wiecie, nie, nie chodzi o to, że nic nie mogłem zrobić, tylko że no moje, moje argumenty i moje, robiłem wszystko, co mogłem, żeby wyjść z tego domu, ale nieraz moje argumenty i moje, moja, moja siła perswazji na tamten moment nie była wystarczająco adekwatna do zaistniałej sytuacji, tak? Ale później już zrozumiałem i też dzięki niemu właśnie też, że można wszystko, nie ma żadnych ograniczeń, nie ma żadnych ograniczeń i wszystko możemy zrobić i to, że ktoś coś mówi, że tak jest, to są tylko jego ograniczenia, jego filtry i, i nie musimy się z tym zgadzać w ogóle, jeżeli tego nie czujemy, tak? Nie musimy się z tym zgadzać. I to od nas zależy, jak ten świat będzie wyglądał i to od nas zależy, jak to wszystko będzie się układało i to w nas jest ta moc, w nas jest ta siła, która wszystko zmieni. Musimy w to uwierzyć, przypomnieć sobie i iść dalej, rozwijać siebie. Wychodząc ze swoich ograniczeń, rozświetlamy cały świat, dokładamy swoje cegiełki do tego wszystkiego, co dzieje się teraz, oczywiście na plus, tak?
I możemy zrobić wszystko, słuchajcie. I mówię, mamy, w nas jest ta boska energia, która zasila te scenariusze, które się mają wydarzyć albo które się nie mają wydarzyć. I to od momentu, kiedy właśnie zdajemy sobie świadomość ze swojej mocy, zdajemy sobie świadomość, że to wszystko nie musi być tak, jak ktoś nam powiedział albo jak ktoś nam mówi, tylko możemy to zrobić po swojemu właśnie. To jest ten moment przełomowy. To bierzemy odpowiedzialność za swoje życie, bierzemy odpowiedzialność za swoje decyzje. Na początku jest ciężko, na początku będziemy chcieli uciec, na początku, na początku będziemy chcieli wrócić w te stare schematy, ale jeżeli wytrwamy, to wszystko będzie jeszcze lepiej, bo jest coraz lepiej i będzie jeszcze lepiej. Dzięki wielkie za uwagę, dzięki wielkie za wszystkie interakcje, dzięki wielkie, że cały czas to się rozwija. Ja jestem dla was, wy jesteście dla mnie. Bardzo, bardzo dziękuję za wszystko. E, bardzo fajnie nam się to wszystko rozwija. E, jestem mega wdzięczny. Wspaniałego, wspaniałej soboty, wspaniałego weekendu. Do zobaczenia, do usłyszenia.